tkn24.pl gościmy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer 2 w Końskich i jesteśmy, śmiało mogę to powiedzieć, z bohaterką, z Justyną. Jakbyś mogła się przedstawić.
Justyna Chmielewska, dzień dobry.
I dlaczego z bohaterką? Ponieważ Justyna ostatnio, w uproszczeniu mówiąc, oddała szpik kostny. Tak?
Tak.
Zacznijmy od tego, kiedy rejestrowałaś się w tej potencjalnej bazie dawców szpiku kostnego.
Było organizowane u nas w szkole przez Jana Rybińskiego i naszą byłą wicedyrektor, król, Ewę, dla Damiana.
Dla Damiana Wydry z Radoszyc, tak?
Tak, tak, świętej pamięci. I wtedy się zarejestrowałam, bo my organizowaliśmy dla dzieci, tam wzięłam udział i oddałam to z moją rodziną też, bo moja rodzina oddała. No a mnie to szczęście od Boga mnie poniosło, że ja oddałam to. I wtedy się zapisałam i we wrześniu tego roku, czy w październiku, się odezwali do mnie. I była taka przerwa, później się odezwali teraz ostatnio w lutym do mnie.
A pamiętasz, jaką metodą wtedy było od ciebie pobierane? Czy to był wymaz, czy krew oddawałaś?
Krwią oddawałam.
Czyli tą szybszą metodą. A we wrześniu to było zapytanie, czy jesteś zainteresowana. Już wtedy wiedzieli, że jest ktoś, kto jest twoim bliźniakiem, tak?
Tak, było zapytanie, czy chcę oddać, czy na pewno. Ja mówię, że tak. Jak podjęłam decyzję, no to tak. No i było później, była przerwa, nie wiem, co się stało, może to jest inna pacjentka, nie wiem już, czy to jest ten odbiorca.
Tak, bo powiedzmy o tym, że to wszystko jest dosyć w tajemnicy trzymane.
Tak, jest wszystko w tajemnicy, no nie mogłam się dowiedzieć, chciałam się dowiedzieć już jak byłam w 29, chciałam się dowiedzieć już, kto jest, nie chcieli mi powiedzieć. Jak miałam pobiór, też chciałam, nie powiedzieli mi. Dopiero jak czekałam na drugi, dowiedziałam się we wtorek o godzinie około 13, po 13, jak wyszłam z kliniki.
I co się dalej działo, jakbyś tak mogła opowiedzieć?
Co się dalej działo? Pojechałam 29 lutego na badania. Badania były w Krakowie tak samo, bo w Krakowie oddawałam. Badania polegały na tym, miałam pobiór krwi, badania USG, wszystkie ogólne badania miałam robione. Badania wyszły bardzo dobrze i wtedy dostałam komórki macierzyste, robiłam sobie zastrzyki w brzuch. No i już 14 wyjechałam do Krakowa.
Marca.
Tak, 14 marca wyjechałam do Krakowa, 15 miałam pobór o godzinie 7 już się zjawiłam w Krakowie w klinice. I mnie przypięli koło 7:15, już byłam przypięta do komputera i mnie pobierali. Komórka.
I ile trwało to pobranie?
To za 15 13. Nie osłabłam, było wszystko w porządku. Łzy były, bo były, jednak radość była, że oddaję, a były łzy też bólu trochę, ale to nie bolało tak bardzo, można oddawać spokojnie. No i później tylko zasłabłam, bo ja to tak mam i rodzinnie mam, że zasłabnę, ale to nic nie było takiego bardzo.
I rozumiem, że już po oddaniu komórek macierzystych dowiedziałaś się tych podstawowych danych tej osoby. Możemy je ujawnić?
Tak, dowiedziałam się, jeszcze musiałam poczekać, czy będę oddawała drugiego dnia.
I jeżeli dowiedziałam się już, że oddaję, już nie będę oddawała drugiego dnia, mogę iść do hotelu spokojnie, nie dostaję komórek macierzystych już. No i oni powiedzieli do mnie, że muszę czekać teraz na telefon z fundacji. Fundacja do mnie zadzwoniła, ja osobiście dzwoniłam do niej, do pani, która się mną opiekowała. Nie było jej na linii. Zadzwoniła do mnie, oddzwoniła i powiedziała mi, że jest to kobieta, 36 lat i jest z Polski. Będę mogła tylko te listy wysyłać. Listy polegają na tym, że wysyłam do fundacji, fundacja odczytuje list i później oni wysyłają do tej osoby.
Jak ty się ogólnie czujesz? Jest wielkie szczęście z tego powodu? Nie wahałaś się, rozumiem.
Nie, nie wahałam się, jest bardzo szczęście, jednak komuś ratować życie, bardzo jest szczęście. To nie jest takie jak dostać piątkę z czegoś ważnego, to jest inne szczęście.
Będziesz chciała poznać tę osobę, kiedy będzie już taka możliwość? Bo to różnie jest. Rozmawialiśmy z chłopakiem, który powiedział, że raczej nie, że on nie chce brać tej odpowiedzialności na siebie. A ty?
Ja oczywiście, że chcę się poznać tą osobę. Chcę mieć z nią nawet dobry kontakt. Ja nią uznaję jako siostrę moją. Jest w mojej siostrze wieku i mówię, że to jest moja siostra druga. Teraz.
Bo bliźniak genetyczny, tak?
Tak, jest moja siostra druga, już tak mówię.
No dobra, to tego ci życzę, żeby tam też wszystko się udało, bo tego nie wiemy, prawda? Czy ten przeszczep wyszedł i żebyś poznała tę osobę. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.